Ty też niedawno świętowałaś urodziny. Oczywiście wszystkiego najlepszego i to były takie, no mówicie, trochę takie graniczne urodziny, bo zmieniła się cyfra z przodu. Czy to coś zmienia w twoim życiu?
<laughs> Ja w ogóle strasznie dużo o tym gadałam, o tej trójce z przodu, tak wiesz, między bliskimi. I nie to, że źle, tylko że to jednak jakieś duże wydarzenie, że przez dekadę byłam z tą dwójką, żyłam z nią, przyzwyczaiłam się do niej i że nagle wchodzi ta trójka. I w ogóle jakieś takie było zrządzenie losu, że ja wchodząc w tę trzydziestkę, kończyłam 30 lat w kwietniu, to cały kwiecień chorowałam, wiesz. Jakaś alergia, jakieś zapalenie zatok, coś. Mówię, no tak, no to już jest ten wiek, kiedy po prostu organizm krzyczy do mnie. Ale wiesz co, uwielbiam swoje życie, jestem wdzięczna za to, że mam takie życie, jakie mam. I te refleksje mi naprawdę bardzo towarzyszyły w dniu tych urodzin, więc przepłakałam pół urodzin z taką wdzięcznością za to, że takie mam życie po prostu. Więc z wielkim uśmiechem weszłam w ten 30 rok.
I oby ten uśmiech ci towarzyszył jeszcze przez co najmniej 30, 40, 50 lat. A czy ty ten uśmiech dzielisz z kimś? Znalazłaś może drugą połówkę, czy różnie?
Słuchaj, z niejedną osobą dzielę ten uśmiech.
No i dobrze, tu postawimy kropkę. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.